Życzenia wsparcia swoim rodzinom. Chwała wielkiej Ukrainie!
Po rosyjskim ataku na Ukrainę wiele osób wspiera Ukrainę i jej obywateli. Słowa otuchy, wyrazy wsparcia, udział w protestach to sposoby na wyrażenie poparcia dla Ukrainy. Pomoc płynie niemalże z każdej strony. Z pomocą ruszyli też mieszkańcy całego powiatu ostrzeszowskiego. Zbierają lekarstwa, opatrunki, żywność i ubrania. W ten sposób chcą pokazać swoją solidarność z Ukraińcami, których kraj ogarnęła wojna. Dla mieszkających w naszym regionie Ukraińców liczy się każdy, nawet najmniejszy gest. Jak choćby ten, który miał miejsce w minioną niedzielę. Piłkarze L Z S Czajków i Doruchów przed rozpoczęciem meczu rozwinęli flagę Ukrainy i Polski. W ten sposób chcieli podnieść na duchu grających w drużynie z Doruchowa trzech piłkarzy pochodzących z Ukrainy. Jednym z nich jest Olek, który od sześciu lat mieszka i pracuje w Polsce. Ma tu swoją rodzinę, żonę i dziecko. Myślami jest jednak ze swoimi bliskimi na Ukrainie. Nie ukrywa, że wiadomość o rozpoczęciu inwazji Rosji na jego kraj bardzo go poruszyła.
Myślałem, że takiej wojny nie będzie, nie, że wszystko będzie spokojne, ale właśnie zaatakował mnie i chcę to, bo żeby to skończyło, no nie wiem, jak to ono właśnie będzie wyglądać dalej. Czekam, czekam na razie. No na razie u nas jest spokojny, tam gdzie mieszka mama i ojciec, a od strony Białorusi i z tamtej strony, gdzie Kijów, nie, oni tam zaatakowali wszyscy. To no jak bardzo potrzebne będzie, to wszystkie, to tak, to biorę ten chłopaki, które jestem z Ukrainy, pracują, to wszyscy by wyjechali do domu.
Aleksandra do Polski ściągnęła mama. Razem z nią mieszka już od pięciu lat na terenie powiatu kępińskiego, a od kilku lat jest też jednym z zawodników L Z S Doruchów.
Z jakiej ty części jesteś Ukrainy?
Winnica. Winnica to jest środek Ukrainy. No, i tak.
A y, masz tam jeszcze jakąś rodzinę?
Została siostra z dwoma swoimi dzieckami.
A ona nie chce tutaj do Polski wracać?
Chciała by jechać, ale teraz już nie mogę wyjechać, bo ona jest jakby w środku i nie, nie, nie jest tak bezpiecznie to jechać do, po, po drogach. Teraz mam u siebie już cztery osoby z Ukrainy. To jest mojej żony z rodziny, tam nie, nie blisko, no. Dwa dziecka i jedna kobieta.
W całym powiecie ostrzeszowskim trwają zbiórki darów dla uchodźców. Organizują je nie tylko urzędy, ale również szkoły, harcerze i strażacy. Największa z nich prowadzona jest w budynku po byłej szkole rolniczej w Ostrzeszowie przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Placówka przygotowała też miejsca noclegowe dla uciekających przed wojną kobiet i dzieci. Bezpieczne schronienie znalazły już dwie kobiety i troje dzieci w wieku dwóch, czterech i sześciu lat. Okazało się, że jedna z nich jest w ciąży.
Nie wiedziała tak za bardzo, w którym tygodniu, bo to początek ciąży. Źle się czuła i pojechaliśmy na wieczorynkę. Pomocy udzieliła, pierwszej takiej pomocy udzieliła pani Ania Dobrzycka. Skierowała nas na oddział, przyjął nas ginekolog. Zrobił U S G, okazało się, że mamy małego niemowlaczka, który się za Jest trzynastotygodniowy, więc za kilka miesięcy przyjdzie na świat. Dałby Bóg, żeby już w wolnej Ukrainie. Udzielona została pomoc bardzo sprawnie, bardzo szybko, nie było żadnego problemu, za co już dziękowaliśmy na Facebooku i dziękujemy w tej chwili.
Chętnych do pomocy jest bardzo dużo osób. Ludzie przynoszą ubrania, mleki, środki żywności, opatrunkowe, a także zabawki. Pojawiało się również dużo osób, które chcą zaoferować uciekającym przed wojną Ukraińcom dach nad głową i pracę. W pomoc włączyła się również ostrzeszowska restauracja Zacisze, która dyżurującym w punkcie zbiórki osobom, ale także uchodźcom serwuje ciepłe obiady.
Jest bardzo miły odzew społeczeństwa, zainteresowanie sytuacją w, na Ukrainie i ta ilość darów, jaką odbiera, odebraliśmy wczoraj i dzisiaj, no powiedzmy, że zaskoczyła nas, chociaż braliśmy już udział w takich zbiórkach, powodzie, niepowodzie, ale jest naprawdę bardzo duże zainteresowanie.
W niedzielę z Ostrzeszowa wyjechały już pierwsze dwa busy z darami.
We współpracy z panem Królikowskim z Kępna oni te rzeczy, które są w busach, będą bezpośrednio dostarczać do ludności Ukrainy na terenie Ukrainy.
Segregacją i pakowaniem darów zajmują się nie tylko pracownicy P C P R, ale również harcerze.
Co do kogo się zwrócimy, ci od razu jest, od razu jest odzew, to mówię, pięć minut czekamy, jeżeli jest jakaś zmiana decyzji, kogoś potrzebujemy. Mamy bardzo dużo osób chętnych do pomocy.
Uchodźcy znaleźli również schronienie na terenie gminy Kobyla Góra. W budynku po byłej szkole podstawowej trwa też zbiórka najpotrzebniejszych rzeczy dla Ukraińców.
Mamy sygnały, że coraz więcej potrzeba jest środków opatrunkowych, leków przeciwbólowych. Dzisiaj już w godzinach wczesnych, rannych mieszkańcy naszej gminy przynosili do nas te rzeczy. Właśnie tutaj w tym budynku za mną będziemy wszystkie te rzeczy gromadzili. Potem według potrzeb, zgodnie z decyzją wojewody, będziemy rozdzielali te rzeczy, które są potrzebne dla uchodźców, którzy będą tutaj u nas w gminie Kobyla Góra. Kolejna to będzie kwestia wysyłki, wysyłki bądź przekazania do, do powiatu, aby można było te wszystkie rzeczy przesłać na granicę bądź na Ukrainę.
Dwie kobiety z małymi dziećmi, łącznie siedem osób, znalazło schronienie całkiem za darmo w domu jednej z mieszkanek gminy. Zajęły dom po rodzicach.
My jako gmina szykujemy się też do przyjęcia na większą liczbę osób, to jest około dwudziestu osób. Chcemy zakupić też niezbędne potrzebne środki, łóżka polowe, materace bądź pościel, poduszki w taki sposób, aby te osoby mogły też przenocować tutaj u nas i no, odpowiednio spędzić w godnych warunkach kolejne dni.
Wśród najpotrzebniejszych rzeczy są apteczki pierwszej pomocy, leki przeciwbólowe, koce, śpiwory i kuchenki polowe, a także latarki i baterie. Dary przyjmowane są codziennie od godziny ósmej do piętnastej trzydzieści.